Czeka nas w pierwszym wyzwaniu. To lemoniada! Ojej! Wygląda na to, że babcia nie może się doczekać, żeby zacząć gotować. Zaczęła kroić cytrynę w równiutkie plasterki. Właśnie tak! Teraz wkładaj do dużej szklanki i dodaję trochę cukru. Ej, wyluzuj babciu! Co ci zrobiły te cytryny? Spokojnie, nic się nie stało. Teraz dodajemy wodę gazowaną. Świetnie i mieszamy. Troszkę lodu i mięty. Dobra robota, babciu. A teraz kolej szefowej kuchni. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwą lemoniadę. Przy okazji to mój popisowy przepis. Najpierw cienko kroimy ogórka, skręcamy te plasterki i wrzucamy do szklanki z lodem. Ach, co za zapach! Do szklanki wlewamy zieloną herbatę. To mój ulubiony rodzaj. Teraz kroimy limonkę, wrzucamy jeden kawałek do lemoniady, a drugiego używamy jako dekoracji. Pozdabiamy jeszcze ogórkiem i świeżą miętą. To jest to. Perfekcyjnie. Wow, jak fajnie. Ojej, poniosło mnie z tym napojem. Chwileczkę. Mam dobry pomysł. Nalewamy napój do szklanki. O tak, owoce też się przydadzą. Dodajemy cukier. Im słodszy napój, tym lepszy. Teraz to wszystko blendujemy. Dodajemy masę do naszego napoju. Mieszamy. Wlewamy owocowy syrop. Będzie jeszcze słodsze i jeszcze smaczniejsze. Dekorujemy lemoniadę i gotowe. Dobra robota, Jane. Spójrz na tę lemoniadę. Myślę, że Mary będzie zachwycona. A może wolałaby przepis babci? A może lemoniada szafowej? Nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. Próbuj jak najszybciej, Mary. Najpierw wzięła lemoniada szafowej kuchni. Co? Mary w ogóle nie lubi smaku tej lemoniady. O, oh. niewiarygodne. Cóż, spróbujmy dalej. Lemoniada babci. Nieźle. Został tylko napój siostry. Ciekawe, czy posmakuje Mary. Oh, wow. Mamy zwycięzcę. Jest nim Jane. Gratuluję zasłużonej wygranej. Wow, jak dużo składników. Co będziemy gotować? Rybę? Nieźle. Zobaczmy kto jest najbardziej uzdolniony w gotowaniu tego dania. Wygląda na to, że babcia nie ma czasu do stracenia, ponieważ bierze kawałek ryby i wrzuca go od razu na patelnię. E, Okej, okay. spróbujmy zrobić to co babcia. Co za zapach. Dobra, chyba ujdzie. A póki co pogram w moją ulubioną grę. Okej, okay, czas obrócić rybę, troszkę soli, troszkę pieprzu. Cudownie, po prostu cudownie. Co? Chyba nikt nie wie, jak przygotować rybę. No to ja Wam pokażę. Na początek potrzebujemy troszkę pomarańczy, troszkę przypraw, trochę oleju. To wszystko. Teraz obtoczymy rybę w naszej cudownej panierce i usmażymy. Ach prawie zapomniałam. Będziemy potrzebować tego wszystkiego. Doskonale. Wrzucamy to do blendera, trochę soku pomarańczowego dla smaku, i nadszedł czas, żeby zblendować nasz sos. Uwierzcie mi mało, kto próbował czegoś takiego. Tymczasem nasza ryba jest już odpowiednio wysmażona. Kładziemy ją na talerzu. Teraz moja ulubiona część. Serwowanie. W mojej restauracji podajemy rybę w ten sposób. Limonka i nasz firmowy sos. Proszę bardzo, na koniec troszkę zieleniny. Idealnie. Ej, dziewczyno, chcesz tu wzniecić pożar? Powinnaś być uważniejsza, Jane. Zobacz, co się stało z twoim kawałkiem ryby. Ale kończy nam się czas. Trzeba będzie podać taką, jaką masz. Nie wygląda najlepiej, delikatnie mówiąc. Czego nie można powiedzieć o rybie babci? Dobra robota! I na końcu danie szefowej kuchni. Taki serwis doceni każda restauracja. A co doceni Mary? Zaraz się przekonamy. Chyba od razu zrezygnowała z dania Jane. I przeszła do porcji babci. Posmakowało jej. Ale czekaj, Mary, nie jadłaś jeszcze ryby szefowej? Okej, okay, chyba danie restauracyjne nie przypadło Mary do gustu. Przykro mi szefowo, ale tym razem serce Mary skradła babcia. To takie słodkie. Hmm. Nadszedł czas na trzecie wyzwanie. Zobaczmy. Babeczka! Ciekawe, który z naszych zawodników jest najbardziej wykwalifikowanym cukiernikiem. Babcia oczywiście wie o pieczeniu bardzo dużo. Od razu zaczyna wyrabiać ciasto. Popatrzcie na tę prędkość. Super. Babcia dodała już wszystkie składniki. Czas na ubijanie. Ubijamy ciasto jak należy. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze foremek do babeczek. Jakie one są piękne. Delikatnie wlewamy ciasto do foremek? Właśnie tak. Pozostało już tylko wstawić je do piekarnika. Ekstra dobra robota, babciu! A teraz czekamy. A jak sobie radzi szefowa kuchni? Jej ciasto jest prawie gotowe. Teraz dorzuca owoce. Ojej! ubijaj jej razem z masą! Jak ładnie! Co dalej? Czas na wyciągnięcie foremki? Wlewamy naszą piękną czerwoną masę do dużej formy na muffinki i wstawiamy do piekarnika. Super! Jak fajnie! A co u mnie? Kurczę, to ubijanie ciasta jest mega nudne! Ale mam pomysł! Widziałam ostatnio taki lifehack. O, to on! To genialne! Więc ja też mogę tak łatwo zrobić babeczkę. Wow! I też mi tak ekstra wyjdzie! Dobra, decyzja zapadła. To lecimy. Zaraz zobaczymy, jak działa ten lifehack. Do mleka dosypujemy rozpuszczalne kakao i trochę strochu czekoladowego. Świetnie. A teraz mieszamy. Odstałą masę wlewamy do kubka. Piekarnik nie sprawdzi się w przypadku tego przepisu. Będziemy musieli użyć czegoś innego. Mikrofalówki. Super. Wkładamy to do mikrofalówki. A teraz musimy tylko czekać. O, myślę, że babeczki babci są gotowe. Jaka apetyczna skórka! I ten zapach! Układamy babeczki na talerzu. Troszkę cukru, pudru na wierzchu. Myślę, że babeczka szefowej też jest gotowa. Wyjmujemy ją z piekarnika. I oczywiście szefowa musi ją podać w wyjątkowy sposób. Och, jak dużo bitej śmietany. Co może być lepszego niż połączenie owoców i bitej śmietany? Moja babeczka też jest gotowa. Mam nadzieję, że ten lifehack mnie nie zawiedzie i że babeczka faktycznie okaże się pyszna. Wygląda dobrze. Mary powinna to docenić. Jestem pewna, że moja wnuczka dokona właściwego wyboru, bo moje babeczki są najlepsze. Od czego by to zacząć? Babeczka w kubku? To dziwne, ale wygląda dobrze. Spróbujmy. No, taka sobie. Okej, okay, co my tu jeszcze mamy? Spróbujmy tego. No nieźle. Ale nie jestem zachwycona. Wow, jaka ogromna babeczka! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszna! Tak, ta babeczka jest zdecydowanie najlepsza. Babeczka szefowej wygrywa. Nikt nie oprze się takiemu deserowi. Znowu mamy dużo składników. Co robimy tym razem? Zupę? A jaka jest Twoja ulubiona zupa? Napisz w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie twoje ulubione danie. Wygląda na to, że szefowa całkiem na serio podchodzi do robienia zupy. Spójrzcie, ile ma różnych składników, ale nie można zrobić żadnej zupy bez wody, prawda? Teraz troszkę śmietany i masła. I to wszystko. Dodajemy jeszcze przyprawy. <grystanie> Kochnie szefowo! Wygląda na to, że lista składników tej zupy jest naprawdę długa. Teraz krewetki. Super! Jane chyba naprawdę dobrze się bawi. Czas, żebyś wzięła się za gotowanie, Jane! Babcia już pokroiła wszystkie potrzebne warzywa. Wygląda na to, że czeka nas zupa grzybowa. Założę się, że babcia sama zebrała te grzyby. Wspaniale! Dodajemy śmietankę i mielimy. Świetnie. Jaką fajną zupę zrobiła babcia. Kurczę, nie zapamiętałam przepisu. Potem chyba to wrzuciła do środka, prawda? A może to? Smakuje nieźle, ale nie chcę tego. O, mam! To mi się na bank przyda ser. Wrzucamy go tutaj. I mieszamy. Dokładnie mieszamy. To do gotowanie zupy nie jest takie trudne. Teraz wrzucę trochę marchewki. Ekstra. Ojej, to urządzenie jest wspaniałe. No to jedziemy. Mieszamy dalej. Myślę, że nadszedł czas, aby nakładać. Ta zupa jest doskonała. Przy okazji, to mój popisowy przepis. Co o tym sądzisz, babciu? Co za amatorki. Pozostała już tylko dekoracja i voila. Czyja zupa zdobędzie serce Mary? Zupa Jane jest bardzo niezwykła. Zupa grzybowa babci wygląda cudownie, ale wykwintna zupa szefowej wygląda równie dobrze. Wszystko zależy od ciebie, Mary. Zacznę od tej, dziwnie pachnie. Bleh, czy to grzyby? Nienawidzę grzybów. Następna. Co my tu mamy? Wygląda ciekawie. Nie, to wcale nie to. Teraz trzecia zupa. Wygląda jakoś ochydnie, ale spróbuję. Wow, to najlepsza zupa, jaką kiedykolwiek jadłam! Tak, to zwycięzca! Wow, Jane, gratulacje, co za niesamowita wygrana! Dobra, dziewczyny, rozpoczynamy wyzwanie. Ja nacisnę pierwsza. Kocham niebieski, oby ta miłość mi nie zawiodła. Ciekawe, co mi się trafi? Miranda bez urazy, ale niebieski cię zawiódł. Coś z tego wiaderka może było kiedyś pyszne, ale teraz... chociaż może ci się poszczęścić, coś jednak wygrzebiesz. Co to ma być? Tak nawiasem mówiąc, nie rzuca się śmieci tam, gdzie ktoś siedzi. To podłe. Fu, jak śmierdzi. Nie wolno tak robić. Zgodnie z naszymi zasadami można. Ale cuchniesz, idę do Emmy. Nie będę wymyślać, wybieram najbardziej intensywny kolor, czerwony. Moja intuicja cię nie zawiodła. Kryje się tu coś bardzo fajnego. Co prawda nie smakołyk, nie zabawka. Coś jeszcze lepszego. Wow! To pieniądze. Będę bogata. Tak, Emma, gratulacje. Trafiłaś w dziesiątkę w pierwszej rundzie. Ojej, jestem nawet super bogata. Nikt mnie nie przebije. Emma tak bardzo się cieszę. Milcz, daj mi się nacieszyć wygraną. Mam teraz kasy jak lodu. Ale mi się poszczęściło. Ile pieniędzy? Rewelacja. Co to za smród? Miranda, ty nadal grzebiesz w tych śmieciach. A co mam robić? Tak, w ogóle, to udało mi się znaleźć czapeczkę i trochę tiktaków. Mam też przepychacz, który bardzo przypomina mikrofon. Lalala. Widzę, że dobrze się bawisz, ale jestem zmuszony użyć dezodorantu. Ten okropny zapach bardzo szybko się rozprzestrzenia. Ej, spadaj stąd! To moje pudełko. Dziewczyny, pora na drugą rundę. Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Mirando, masz rację. W końcu i do ciebie szczęście się uśmiechnęło. Pyszna impreza. Bułeczki? I co mam z nimi zrobić? Suche nie są zbyt dobre. A kto powiedział, że będą suche? Wjeżdżają kiełbaski. Zestaw na hot doga gotowy. Takie coś, to ja rozumiem. Czuję, że czeka mnie zacny obiad, ale dużo kiełbasek. Ekstra! No to zaczynam! To jeszcze nie wszystko! Hot dog bez sosu nie istnieje. Mam dla ciebie keczup i musztardę. Ej, hola, hola! Dlaczego wylewasz to na mnie? Dobra, wytrę się bułką. Cały sos trafi do hot dogów. Wielkie dzięki, dawno nie byłam tak szczęśliwa. Pyszności. Miranda bardzo się cieszę. Teraz kolejny. Razem nacisnę żółty przycisk przypomina mi słońce. To była zła decyzja. Skopałaś się w stertę śmierdzącej ryby. Jedna rybka? Nie wierzę. Na pewno pojawi się ich więcej. Dobrze, że mam tu parasolkę. Może ma nie będzie śmierdzieć, ale jej pudło to prawdziwa, śmierdząca katastrofa. A, no i co dalej? Mam tak siedzieć i gnić razem z tymi rybami? Nie, no mam dla Ciebie niespodziankę! Nowego przyjaciela. Nazywa się Puszek. Mam nadzieję, że się dogadacie. On chce mnie zjeść! Spadaj stąd! E, szczerze mówiąc, jest troszkę narwany. Ale na pewno się polubicie. Okay. No, jak się masz, Mirando? Hey. Świetnie, panie prowadzący! Zostawiłam dla pana hot doga. Wielkie dzięki! Jest bardzo dobry! Thank you. Wiem, po co ten kot. Zje wszystkie ryby. On zjada ryby, a ja hot doga. Palce lizać. No, która tym razem jako pierwsza wciśnie przycisk? Ja! Już wybrałam swój kolor. Mam nadzieję, że niebieski mi nie zawiedzie. Pod tym przyciskiem kryje się coś bardzo smacznego i wykwintnego. Makaron z serem. Czuję w powietrzu zapach Włoch. Ale makaron bez dodatków jest bez smaku. Przecież mówiłem, że jest z serem. No, teraz to już inna bajka. Obietek z prawdziwej restauracji. Jakie pyszne. Myślałaś, że to wszystko? Jesteś w błędzie. Jest jeszcze sos. Mogliśmy się bez niego obejść. Mam całą głowę w ketchupie. Oh. Wybacz mi droga Emmo. Nie wiem co mnie napadło. Mam nadzieję, że nie jesteś na mnie zła, ale zupełnie zapomniałem o bazylii. To twój największy błąd. No dobra, Mirando, idę do ciebie. Teraz ty naciśniesz przycisk. Oby też mi się trafiło coś do jedzenia. Umieram z głodu. No, i rzeczywiście trafił ci się smakołek. Włoska pizza. Lepiej być nie mogło. Ojej, uwielbiam pizzę, ale po co nią tak rzucać? Mam w niej całą twarz. Sorry. Yy, to było niechcący. Widocznie kiepski ze mnie kucharz. Ale za to niezły prowadzący najśmieszniejszego challenge w historii? Dziewczyny macie jeszcze jedną szansę na super wygraną, i zamierzam ją wykorzystać. Nie zawiedź mnie czerwony guziku. A jednak klops. Dawno nie robiłem prania. Myślę, że przyszła pora. Co to ma znaczyć? Jakieś brudne koszulki i skarpetki? Okropność! Tylko nie zapomnij o proszku i łodzie, bo nic z tego nie wyjdzie. Ale ja o tym pamiętam. Ej, co ty wyprawiasz? Chyba nie zamierzasz robić tutaj prania. No, a jak myślisz? Po co tu przyszedłem? Nie mam czasu na robienie prania w domu. Zatkajuszy, bo może być nieprzyjemnie. Dodamy wody. Co to ma być? No, to zaczynamy. Idealnie, zabawnie i pożytecznie! Mirando, twoja kolej. Dobra, masz warta. Czeka na ciebie ogromny, pyszny i bardzo apetyczny tort. Wyobraź sobie, że masz urodziny. Tylko nie przegap swojej szansy. Łap go! Po raz drugi rzucasz we mnie jedzeniem. Jak ci nie wstyd. Zaraz ci coś pokażę. Trzymaj sztuczne ognie, wprowadzą cię w jeszcze lepszy nastrój. A na koniec mały pokaz fajerwerków. Mirando, jesteś gotowa? Szmarna impreza. Daj spokój, wyluzuj się. Na pewno nie gorsza niż moja. Zabieraj swoje skarpetki, majtki i koszulki. Teraz są czyste. I ja też.